Cześć. Cześć. Chciałem ci coś powiedzieć. Cześć dziewczyny. Cześć! No w końcu cię spotkałem. Szukałem cię tyle czasu. Cześć. Cześć. Słuchaj, bo chciałem się coś spytać. Cześć. W końcu cię spotkałem. Muszę ci to powiedzieć.
A co powiedzieć?
No. No tyle czekam na ciebie. Szukałem cię. Muszę ci to zadać pytanie. Wyjdziesz za mnie?
Nie. Ale będę się, e, no, <laughs> oddaję.
Co? Możesz wziąć sobie. Nieruszany. Tam tylko coraz dotknąłem. Może cię osłodzi trochę.
Dziękuję.
Chcesz torebkę?
Przepraszam, dziękuję bardzo.
Jak nie, to wyrzuć ptakom czy coś.
<laughs> Dobra, dzięki.
Miłego dnia, cześć. Hello. How are you?
Hello.
I have a question.
Yes.
It's very important to me. <sighs> Do you marry me?
I'm sorry.
Uh, so, okay. <laughs> Bye bye. Cześć, słuchaj, bo chciałem ci powiedzieć coś. Nie wiem w sumie jak tak. Uh, no. Idziesz za mnie? Nie?
Nie, sorry,
A co tam słychać? Okej, ja mam takie pytanie, tylko nie wiem jak je zadać. Poczekaj, bo... Poczekaj chwilę. Wyjdziesz za mnie?
Nie, dziękuję.
Ach, kurde.
Pracować? Czy nie za bardzo?
A ile ty lat masz?
osiemnaście.
Ta?
Skądś pana kojarzę. Ale nie wiem skąd.
No skąd?
Chyba z Face'a. Pan kręci filmiki śmieszne, nie?
Nie, na komendzie się spotkaliśmy kiedyś.
Pan żartuje?
No ja pracuję przecież. Pamiętam cię.
Nie no, żartuje pan.
Ile ty masz lat, żeby papierosy? Ja pamiętam cię, że ty nie masz osiemnastu.
<laughs> Nie no, wiem, widzę kamerę.
A to nie wiem, co to ktoś sobie kameruje.
Nie no, kojarzę pana. <laughs>
No i ciebie też kojarzę. Mandat czy łapówka?
Łapówka.
No to łapówka tysiąc.
U, nie mam tyle nawet.
Mandat pięćset.
<laughs>
Mandat pięćset.
No to mandat. <laughs>
Ja bym poszedł za łapówką, bo to punktów karnych nie będzie.
Kurde, ja nawet pełnoletni nie jestem.
No i właśnie, i wyszło, a ty chcesz papierosy jeszcze. No.
Do widzenia.
Nie, i tak nie palę.
Taki nawyk.
A tam nawyk, dziadostwo takie. Cześć.
Co?
No, przywitać się chciałem tak. Dawno nie widzieliśmy się.
Nie widzieliśmy się.
No nie widzieliśmy się dawno.
O, tu nie pada.
Tutaj pada.
Tu nie pada, tutaj. Ja się chciałem schronić tylko. Poczekaj, bo tu nie pada, no. A. O, tu nie pada chociaż.
No problem, speak Polish.
A, no rain. Hej, bye bye. Cześć.
Znamy się?
No znamy się. Dawałem ci notatki jakiś czas temu. Może nawet niesiesz je przy sobie, widzę.
Z czego?
Jak tam nauka, jak tam mija dzień?
Okej.
Zastanawiałem się właśnie, myślałem, że może dzisiaj cię spotkam i patrz, spotkałem cię. Dziwne to.
Okej.
No tak. Jak leci?
W porządku.
To co, może kiedyś znów wyskoczymy. Ostatnio się super bawiliśmy razem. Lubię właśnie takie wyjścia, gdzie się dużo dzieje, tak jak z tobą. Co ty na to?
Eee, może innym razem, dzięki.
No właśnie innym razem. No to dobra, to jak coś to na fejsie się zgadamy. Ja będę pisał do ciebie tylko, no.
Nie mam Facebooka.
No jak to nie masz? Ania!
Nie.
Kasia?
Nie.
Zosia! Wiktoria! Zuzia! Andrzej?
Spółkę e, w zamian za, e, za jakieś tam finanse dawała też pożyczki niskoprocentowe, po to, żeby Lublin mógł się zacząć rozrastać.
Kurwa mać. Ja pierdolę. Chce pani trochę?
Dziękuję.
Podobno dobry na cerę jest. Czy pani się maluje? Na cerę.
Mm.
No zobacz, spróbuj. Idealny.
Wiesz co, poczekaj, bo yy, ja chyba jednak nie lubię kremu. Jeść.
A co się z kremami robi?
Smaruję. Yy,
Smaruje? Nie, ja to w takie rzeczy nie wierzę. Ostatnio byłem u lekarza.
wiesz co, poczekaj, bo mam telefon i rozmawiam przez telefon.
No widzę, masz telefon, masz... Aha, okej.
No, nie pomogę ci, chyba innego.
To... No dobra, to... Cześć.
Cześć. T V. Lukastv.
Cześć.
Mogę fotkę sobie z tobą zrobić?
Można.
Adam, zrób mi fotkę. Jaki w smaku? Niedobry.
Dobry, podobno na cerę dobrze działa.
<laughs> I teraz widzisz, co to jest, Magda? Dzięki.
Obrzydliwe. Cześć. Taki dziwny w smaku. Tfu! A do czego? Chcą pani trochę? Kremiku? Podobno na oparzenia te słoneczne dobrze działa.
Fu, ale niedobry. A do czego? A ja ostatnio byłem u lekarza i mi przepisał czopki, to pani nie powiem, gdzie mi kazał włożyć. Więc ja wolę po swojemu stosować leki. Trochę niedobry, ale chyba będzie działał, nie? No. Zobacz, kupiłem krem taki.
Ja?
Niby a krem i że niby to działa na cerę dobrze, ale zaraz sprawdzi.
Ja. Ja? Nichuja. Mogę ja?
No możesz spróbować.
No to kur... Kefir albo śmietana, ja?
To oszukali mnie.
No nie wiem, ja sobie selfie zrobię, co?
<laughs> Spoko.
<laughs> Ja.
Z octem jadłeś, to i to walniesz.
Cebulę z octem, no ale to...
No zwykły krem. Dobry? Jaki jogurt? Że podobnie smakuje, ale... Ja to nalałem tam przy tych. Rura taka tam przy szaletach jest, to ja to nabrałem, co wylecie... Wyle... A teraz to już nie wiem. Nie chciałeś. Wcześniej nie chciałeś. Siema młody. Patrz, ja to tak biorę. O. Bo podobno na cerę dobry, nie? I odmadnia.
Nie, dziękuję.
Dziabnąć? Chłopiec. I trzeba, trzeba sobie jakoś... Re... Ja to po swojemu wszystkie leki biorę, bo na przykład byłem jakiś czas temu u lekarza i mi przepisał czopki, to nawet ci nie będę mówił, gdzie mi kazał je wkładać. Mówię, to tych lekarzy całkiem już powaliło, to ja wolę się po swojemu leczyć.
A to w psychiatrykach zasada jest, kto pierwszy złapie kitel, ten lekarz, więc tu pewnie podobnie.
O, właśnie. I tak samo po swojemu tam. Chodzę do takiego zielarza, on e, bierze te chleb z parszwicą tam, zagniata z pajęczynami, tłucze takim zielem po plecach i babki zdrowe są.
O, widzisz, działa?
No, działa, działa. A ty co tak łazisz? Nie masz co robić.
Tak. Magis- praca magisterska sama się nie napisze. No i się nie pisze.
No tak, coś w tym jest. Dobra, lecę, cześć.
Cześć.
Do zobaczenia.
Nagrywa mnie pan.
<laughs> A, żarty, z ukrytej kamery.
Do czego to?
Lukastv, pan sobie sprawdzi. <laughs> Ale fajnie pani tak zareagował.
Tak?
<laughs> No, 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 pozytywnie.
Udało się?
Miłego dnia. <laughs> To malowałem dopiero.
Nie. Są to jakieś jaja? To kamera.
No jaja są.
Jaja, no właśnie.
Tam kamera jest. <laughs> A to piąteczka. Miłego dnia. Ale tak naprawdę taki film z nieukrytej kamery kręcę. Ale świetnie wypadłaś.
Nie, <laughs> nie, jasne.
O, tu, tutaj jest kamera i tam jeszcze kamera jest na tym słupie.
Już mnie totalnie nie... No już nie chcę tego słuchać.
Ale super. Lukas, kupiłem taki krem i powiem ci, Jest taki obrzydliwy. Tfu!
Mój pies też lubi.
O. Ale działa to rzeczywiście tak dobrze na cerę?
No, bardzo ładną ma sierść.
Aha. No jeszcze nie próbowałem, dopiero pierwszy raz stosuję. Chcesz trochę? Może jednak.
Nie, dziękuję. A co tam smacznego?
No krem.
Tak, to ja chętnie spróbuję. Śmietana? Tak, dobrze zgadłam?
Nie, Nivea.
<laughs> Smaczny ten krem, to ja chyba też będę jadła.
No to może chcesz trochę jeszcze.
A nie, już dziękuję.
Dobry na cerę bardzo.
Do nogi pójdzie.
No właśnie, pójdzie na nogi. Nie wiem, tam jakaś kobieta mi mówiła, żebym, że to do smarowania, ale jakoś nie wierzę, bo na przykład byłem ostatnio u lekarza i mi przepisał takie leki czopki, to nawet nie powiem ci, gdzie mi kazał je włożyć, więc ja tej medycynie wolę nie ufać, wolę po swojemu robić.
Dziękuję.